W pierwszych dniach września 1939 roku na linii rzeki Warty żołnierze polscy wchodzący w skład 28, 30 i 31 Pułku Strzelców Kaniowskich w pasie obronnym 10. Dywizji Piechoty stoczyli zacięte walki z żołnierzami armii niemieckiej.
W rekonstrukcji bierze udział około w sumie 10 grup przyjezdnych. Są to grupy niemieckie i odtwarzające wojska niemieckie, i grupy odtwarzające wojsko polskie. Są to nasi przyjaciele, którzy tutaj bardzo chętnie przyjeżdżają. No nie ukrywam też, że jest miejsce fantastyczne i dodatkowy element, prawda, który przyciąga ich tutaj. No a poza tym mówię, wszyscy, którzy odtwarzają wojsko polskie wrześniowe, no chyba marzą o tym, żeby no, w jakiś sposób jeszcze pokazać właśnie, jak to było, wziąć udział w czymś takim. Generalnie chyba po to wszyscy zakładamy te mundury.
No to ciężko oczywiście porównać to do prawdziwych przeżyć tych żołnierzy i ludzi, którzy brali w tym udział tak naprawdę. No ale jednak w jakimś tam stopniu możemy sobie w taki dość uproszczony sposób no poczuć, tak, na własnej skórze mniej więcej chociażby ten trud w takim najmniejszym wymiarze, tak, i no bardzo, bardzo, że tak powiem, skuteczny sposób też uczy szacunku do tych lat minionych i do tych pokoleń, które już przeminęły albo przemijają.
Według nas, według rekonstruktorów, tych, którzy odtwarzają tradycje wojskowe poszczególnych pułków, żołnierzy, którzy tutaj walczyli, że to jest w pewien sposób oddanie hołdu czci tym, którzy przeżyli gehennę pierwszych dni II wojny światowej. Coraz więcej mieszkańców okolicznych miejscowości, czyli Strońska, Belenia, Zapolic, aktywnie bierze udział w rekonstrukcji, właśnie odgrywając ten eksodus ludności cywilnej, która tutaj uciekała, dlatego że wielu z naszych przodków, nasi dziadkowie, nasi wujowie doświadczyli tego na własnej skórze.
Niestety, 5 września późnym wieczorem dowódca Armii Łódź generał Rómmel zarządził odwrót. Rozbite pododdziały 10. Dywizji Piechoty z dużymi stratami w ludziach i sprzęcie rozpoczęły wycofywanie się w głąb kraju. W Beleniu, który był miejscem walk żołnierzy 30. Pułku Strzelców Kaniowskich, już po raz ósmy zorganizowano inscenizację historyczną, będącą rekonstrukcją tamtych tragicznych dni. Widowisko, w którym wzięło udział blisko 200 rekonstruktorów z całej Polski, obejrzało kilka tysięcy widzów.
Jest to wydarzenie na skalę tutaj regionu, na skalę całego województwa łódzkiego, a myślę, że może i szerzej, bo przyjeżdżają często osoby z różnych miast, także w tym miejscu serdecznie zapraszam również za rok Mieszkańców zarówno miast okolicznych i wsi, ale myślę, że i całego regionu, tych miast, które chciałyby zobaczyć żywą lekcję historii prawdziwej bitwy nad Wartą.
W przygotowania inscenizacji beleńskiej jak co roku włączyło się kilkaset osób. Zarówno uczestnicy rekonstrukcji, jak i widzowie mogli być w pełni usatysfakcjonowani widowiskiem.
Wydarzenia, jakie były w 1939 roku, na pewno podobne były także i dzisiaj, chociażby przez ten ogień, ten dym, wybuchy, samoloty. To wszystko w jakimś stopniu potęgowało pewną grozę, mam nadzieję, że widza w pierwszej kolejności. A ja do tego zawsze podchodzę bardzo tak spokojnie, z dużą krytyką i mam nadzieję, że ten rok, ta rekonstrukcja tegoroczna była znacznie lepsza niż poprzednia.
Myślę, że się rekonstrukcja mogła podobać. Scenariusz dobrze ułożony, napisany. Myślę, że wykonaliśmy go też bardzo dobrze. Także no, reszta należy do widzów i ocena, i prawda, i wrażenia. Także no, my staraliśmy się zrobić swoją robotę.
Ta rekonstrukcja robi wrażenie. Warunki do tego, aby oglądać bitwę z komentarzem, są znakomite, bo z tego stoku wszystko widać i mam nadzieję, że grup rekonstrukcyjnych z roku na rok będzie przybywało i tą pasjonującą lekcję historii będzie można tutaj przeżywać.
Od 6 lat głównym organizatorem inscenizacji w Beleniu jest powiat zduńskowolski wraz z gminą Zapolice, 15. Sieradzką Brygadą Wsparcia Dowodzenia, Stowarzyszeniem Strzelców Kaniowskich z Łodzi, Gminnym Ośrodkiem Kultury i Sportu w Zapolicach oraz tamtejszym Zespołem Szkół Ogólnokształcących. Lekcja historii, w której mogliśmy uczestniczyć w Beleniu, bez wątpienia na długo pozostanie w naszej pamięci. Organizatorzy już teraz zapraszają za rok w pierwszą sobotę września na kolejną żywą lekcję historii w Beleniu.